Witam, nazywam się Rumpiel. Dzisiaj omówimy najnowszego Director Sejka, czy jak to woli z fotela reżysera, który niedawno wyszedł. Od razu ostrzegam, że ten film nie będzie krótki, ale jak najbardziej postaramy się to ukrócić. Już na początku wspomnę, że deweloperzy nie chcą nam wpychać tego, co nam najbardziej się podoba, co myślimy, że będzie zdrowe dla gry, więc postarali się wytłumaczyć, dlaczego pięć na pięć zostało wprowadzone. Polecam wam się rozsiąść, zostawcie suba i lecimy. Overwatch od czasu, kiedy wyszedł w dwa tysiące szesnastym, przeszedł przez trzy kluczowe zmiany formatu. Pierwszą i obiektywnie dobrą zmianą było wprowadzenie limitów na postacie. Za czasów, kiedy głównym trybem było Open Queue, po prostu nie było wystarczająco postaci, żeby wypełnić sześcioosobowy team różnymi pasującymi do playstylu postaciami. Nie oszukujmy się, ale nakładanie się postaci było gigantycznym problemem. Szczególnie postacie typu Zen, które mogły nakładać debuffa. Kiedyś Discord i Healing Orb się stakowały. W artykule deweloperzy wspominają o formacji Queenston, która składała się z pięciu Zenów i jednego Winstona. Wszystko właśnie przez stakowanie się Discord i Healing Orbów. Wystarczyło samo spojrzenie, żeby kogoś zabić. Raczej możemy się wszyscy zgodzić, że ta zmiana była na dobre. Balans gry się polepszył. Przez tą zmianę również zapobiegnięto formację takich O P przyszłych herosów. Gracze Overwatcha jeden by mieli koszmary, gdyby była sześcioosobowa drużyna Brig. Drugim formatem objętym przez Overwatch było Role Queue, w skrócie format, który ogranicza drużyny do dwóch tanków, dwóch depsów i dwóch supportów. Format ten powstał, aby zatrzymać w kompozycji Goats, która rujnowała wysokopoziomową, a nawet w niektórych sferach niskopoziomową grę od ponad dwóch lat, składająca się z trzech tanków i trzech supportów. Jeżeli chcesz usłyszeć dedykowany o tym materiał, dajcie znać w komentarzach. Zmiana ta nie była tylko zrobiona pod Goats. W poprzednim formacie były możliwe ekstrema typu pięciu depsów w jednym teamie, gdzie nikt nie chce zmienić swojej postaci. Jednak to rozwiązanie ma... Tia, problemy. Jak widzicie na przytoczonym klipie, kolejki potrafiły trwać niesamowicie długo. Poprzedni system musiał znaleźć tylko dwanaście graczy w tej samej randze. Teraz musi dopasować graczy z określonej roli. I jak dosłownie teraz przytaczałem przykład pięciu depsów w jednym teamie, teraz tych pięciu depsów jest rozprowadzone na trzy różne mecze w tym samym czasie. Nie ma co się dziwić, że rola D P S jest najbardziej popularną. Większość casuali gra właśnie w tę grę, żeby postrzelać. Po to są strzelanki. Tank zaś był najmniej wybieraną rolą. Głównie dlatego, że ta rola jest najbardziej strategicznie wymagająca. A taki typowy casual po prostu chce pograć w strzelankę nie będzie chciał grać czymś wymagającym. To zaś doprowadziło, że D P S-y miały najdłuższe kolejki, które potrafiły trwać godzinami. Nie była to pod żadnym pozorem wina wymierania gry. Rozkład graczy po prostu był najbardziej tęgi w D P S-y. Twórcy próbowali zachęcić graczy tych D P S-ów, żeby grali innymi rolami w postaci przepustek. Jednak ludzie, którzy grali w Overwatcha jeden, mogą potwierdzić, że one nie działały. Potem objęli strategię, gdzie dawali darmowe lootboxy za granie innymi rolami. Ale znowu to nie dało efektu. Ostatnim i największym gwoździem do trumny sześć v sześć była już chyba wszystkim znana meta dwóch tarcz, gdzie Orisa, kiedy jeszcze miała swoje tarcze, mogła być grana z Sigiem. Obie postacie, mimo iż ich playstyle jest dość inny, miały jedną rzecz wspólną. Możliwość postawienia sobie tarczy i strzelania. Nie bez powodu nie było double shielda z Reinem, bo nie może postawić tarczy. Napiętrzające się problemy doprowadziły do kolejnej zmiany formatu, którą dzisiaj znacie. Jest to pięć v pięć. Sam temat pięć v pięć jest na tyle obszerny, że sam by zasługiwał na odcinek. Ale skrótowo, deweloperzy zrobili to, żeby gra jeszcze była jakkolwiek grywalna dla casuali, którzy grają tylko depsami. W artykule deweloperzy nam mówią o trzech rzeczach. Dlaczego przeszli na pięć v pięć, kolejki po przejściu na pięć v pięć i co twórcy sądzą na temat sześć v sześć. Głównym powodem ponownej zmiany formatu była chęć dania graczowi większego wpływu na grę, zwiększenie czasu, kiedy gracz strzela w oponenta zamiast tarczę lub w Matrixa, no i danie więcej przestrzeni, żeby gracze mogli flankować. Gracze D P S strasznie narzekali, kiedy tanki miały potężne synergie i D P S nie mogły nic za dużo robić. Supporty miały się tylko skupiać na utrzymaniu wszystkich przy życiu, nie miały aż takiego stresu oprócz bycia fokusowanym. Potężne synergie, takie jak Double Shield, po prostu spowalniały grę za mocno. pięć v pięć nie tylko pozbył się tej synergii, ale skróciło to też kolejki dla depsów, najbardziej granej roli. Jakby popatrzcie na ekran. Kolejki, kiedy Overwatch był w formacie sześć v sześć, po prostu trwały mega długo. Przypominam wam, że to jest średnia czasu granego. Mieszę to godziny szczytu z godzinami nocnymi, kiedy nikt nie gra. W skrócie, kolejki dla depsów trwały prawie trzy razy więcej niż kolejki dla innych ról, a czasami nawet więcej. Nie ma co się dziwić, że deweloperzy przeszli na pięć v pięć. Człowieka po prostu nie zmusisz, żeby czymś grał, czym nie chce. Jednak zmiana formatu nie powoduje, że deweloperzy myślą o sześć v sześć jako absolutnej porażce. Przyznają, że dodatkowy gracz zwalnia z presji innych graczy, a szczególnie jednego z tanków. Deweloperzy przyznają, że były trudności z balansowaniem tanków w sześć v sześć, ale przyznają, że również te problemy istnieją w formacie pięć v pięć.
Deweloperzy otwarcie mówią, że są gotowi na robienie testów sześć v sześć, nawet nie w formacie takim, jaki kiedyś znaliśmy. Mam na myśli testowanie różnych formatów sześć v sześć, typu trzy depsy, jeden tank i dwa supporty, i tak dalej, i tak dalej. Jednak problemy techniczne trochę spowalniają tempo. W Overwatch dwa przecież pojawiło się sporo aktualizacji i dodatków, które mają wpływ na wydajność gry. Deweloperzy chcą, żeby gra była zoptymalizowana nawet dla ludzi, którzy korzystają ze starszych systemów, więc takie testy trochę by im to zajęły. Kolejną obawą deweloperów są ponowne, bardzo długie kolejki. Bo jeżeli wprowadzą sześć v sześć, a nie chcą usuwać pięć v pięć dla ludzi, którzy wolą ten tryb, jest czas czekania w kolejce. Deweloperzy będą testować tryb sześć v sześć na arcade'ach, żeby zobaczyć, jak zainteresowana jest tym społeczność. Następnie by zmierzyli wpływ na inne doświadczenia w Overwatch dwa. W sezonie trzynastym chcą właśnie zrobić Quick Play Hacked, właśnie bazując na tym pomyśle. Podsumowując, co myślicie? Chcielibyście powrotu sześć v sześć, czy chcecie zostać z pięć v pięć? Czy myślicie, że powrót sześć v sześć by spowodował jakieś złe konsekwencje, typu jakieś broken mety? Czy chcecie, żeby pięć v pięć i sześć v sześć istniało razem? sześć v sześć będące zastępnikiem Open Queue, które by było wrzucone do arcade'a. Dajcie znać w komentarzach. Ja się z wami żegnam i miłego dnia lub wieczoru. Ciao!